Siema, z tej strony Norris i to jest kolejny odcinek serii Indiana Jones and the Emperror's Tomb. I kontynuujemy naszą wspaniałą przygodę, w, tym razem w grobowcu cesarza. Po udanej akcji w świątyni Kongtiena i dosyć mocnej walce z tobą, lady, doszliśmy tutaj i kontynuujemy naszą przygodę exploring tego całego, okej, tego wspaniałego miejsca.
Watch your back, Indy. The Black Dragons know we're here.
I zaraz okaże nam się, o co tutaj chodzi. Mamy to przekręcić, tak? <clears throat> Okej. Chcę wiedzieć, po co mi pochodnia. Aha, rozumiem. Rozumiem, że to, co się teraz dzieje, to nie jest część planu mojego, tak? Okej. What the... Chyba was po... pogrzało. No fucking way! Gdzie teraz? Tutaj, dobra. Wyłaź stąd! Ja pierdzielę, aby mnie... What the fuck? Nie, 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 nie. Nie wnikam. Naprawdę nie wnikam. Nie wiem. Fuck, teraz tutaj się otworzyło. Pierdzielę pochodnie. Może co to miało być? Dobra, wbijamy tu. Już zapomniałem, co tu cho... Ja pier... Papier. No chyba was boli do końca już. No! Tak, nie było jakiego przeciwnika wdupić, to damy, damy miotacz ognia. I kolce. No tak, tak. Dobra. Udało się. Co nam teraz pokaże? No chyba was po... Dobra. Udało się przejść kolejną, dosyć chamską próbę. Dobra, nie potrzebujemy na razie wodziczki. Czemu ty ciągle musisz zabierać tą swoją flaszkę? Nie możesz zabrać ze sobą manierki? Czekajcie, ja tak lepiej tu wejdę.
Telefon mi się chamsko włącza sam, bo się popsuł. Brawo! Czaszka. Czy to jest aby... Tak jest. A co to jest? Lustro snów. Light! Torcza mam! Mam torcze! Wszystko jasne, cieszę się niezmiernie. Telefon. Wyłącz się. Co to leży? Odnoszę wrażenie, że eliksir. Dobra. Dobra. Co to? Ja mam armora? Czemu mi się wcześniej o tym nie przypomniało, jak byłem w świątyni? Dobra. Maybe because you are an idiot. Oh. Nice to know. What's that?
I'm gonna be a rich man, if I ever get out of this alive.
Spoko, nie no, nie no, ogólnie to ten, to spoko. Cieszę się niezmiernie, że dostałem jakąś durną statuetkę, która może nic nie wnieść tutaj do tego... Do tej gry. Cholera, jeszcze więcej! Dobra. Dobrze, jesteśmy. Udało się wejść. Napełnimy życie i rozejrzyjmy się z góry, bo mam nadzieję, że... Okej. Tam trzeba przeskoczyć. Raz. Kusce śmierć. Udało się. Dobra. Otwarte. Jest! Bogu dzięki! Kolejna komnata, kolejna komnata, kolejna możliwość na zginięcie. Jak ja się już tego nie mogę doczekać. Fuck shit! Czekajcie, ja chcę tam wyskoczyć. Dobra. Dobrze. Wow. Udało się. No i ta muzyczka, jak gdyby nigdy nic się nie stało. To był pikuś. Nie, przepraszam, to nie był pikuś, to był kurde pan pikuś. Ale no cóż, co ta kolejna komnata przed nami? A, koniec, koniec poziomu. Co ta kolejna komnata przed nami ukrywa? Zobaczmy, nie no, przekonajmy się na własnej skórze. Hmm, hmm, nikogo tam nie ma, tak? Okej. Nie, wcale. Łapcie to. To teraz mamy kopa z nią.
Kopa z niej mamy. Fajnie, nie no, spoko. Po raz pierwszy od dosyć długiego czasu w Indianie możemy mieć przyjemność sklepania jakiegoś kolesia. Fuck. A ty. Nie, mieczem, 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 bo to... Bo to na nic taka robota z wami. Dzięki, dzięki, że mnie z półobrotu zdjęłaś. Myślałem, że półobrót to domena Chucka Norrisa, ale okej. Co się dzieje? Tak! Zombie! Zombie! Miło by mi kurde brakowało tutaj. Kopa w dupę, nie? What the... Dobra, furii znowu dostałem jakiejś. Czekajcie, gdzie jest ten duch? Dobra, koniec. Leżysz. Eee...
The mirror is the key to finding the crypt's entrance within the tomb.
Nie, no wiecie co? Ja ogólnie to chyba sobie podreperuję zdrowie, bo coś słyszę, że chyba jednak będzie to potrzebne. Kij, że tak mało. Kij. Gdzieś tam os... A, dobra. Lustro snów, mirror. Patrzcie teraz. To jest chamstwo. Gdzie to jest kolejne? Dobra. Też niewidzialne kolce, nie? No, pozdro. Pozdro dla twórcy tego bajeru. Dobra. Wejdę, wejdę, wejdę. Ja spokojnie. Jest, przeży przeżyłem, jest. Hmm. Hmm. Pomyślmy. Dosyć cię ciężka sprawa. Co ja mam teraz zrobić? A, okej, tędy. Nie, no to, to, to najlepiej tutaj wszystko wygląda. To powinno zasługiwać na Nagrodę Nobla. Noba chyba, Noba. Nie no, nie mówię, że zła ta gra. Mówię, że ta, nie no, ta gra jest świetna, tylko momentami potrafi zadziwić Spadnij tylko to... No. Momentami tak naprawdę potrafi zadziwić to, w jaki sposób twórcy tej gry to wykombinowali, że no nie, nie mam słów do tego. Naprawdę, ta gra jest świetna. Na koniec oczywiście będzie recenzja tej gry by me. Taka na szybko. Dobra. Jest. Jakiś stały ląd na, nareszcie. Fuck yeah. Udało się. Dobra, schowamy to już. A, ta sobie poczekała i przeszła, tak? Okej. Jest! Jest mordobicie, jest mordobicie. Ladies and gentlemen, I love mordobicie. Może M M A tutaj uskutecznimy, co? Nie, ona, ona wiedzie. Ona wiedzie z buta. Kurde, musiał się... Co się dzieje? Nie, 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 nie. Czekajcie, bo jeżeli my go zabijemy... A nie, dobra, kij. Możemy go kropnąć. Dalej jesteś taki kozak?
Hold on. Ugh. We'll have to find another way around.
Kai can't be far behind. We don't have time to find another way around.
Fine. We'll do it the hard way.
Okej, ty się zastanów, a ja po mordy pobiję tutaj, dobra? What the? Ktoś mi tu warczy. Co ja dawno nie grałem w The Walking Dead, szczerze wam powiem. I... Chyba jednak za- zombie zaraz tutaj przyjdą. Sami się pozabijali? No nie, no to tylko w Far Cry'u tak myślałem, że może być. A ty! Czu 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 czum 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 czum. What the... Nie no, spoko, wiesz? Cieszę się niezwykle yy, i, je, i no ogólnie odczuwam, no... Nie do... O!
Fortune and glory, here I come.
Odczuwam, no, satysfakcję z waszej obecności tutaj. Chyba jednak po kampie. Zrobię to po chamsku i będę kampił. Głodny wrażeń? Głodny zombie? Włącz sobie Indiana Jones and the Emperror's Tomb, bitch! Dobra, kit.
Gdzie jest zombie? Dobra, tego to już ręcznie zjedziemy. What the... No, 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 no fucking way. Fuck. A, tam jeszcze jeden z nią walczy. Dobrze, jest. Fury. Okej. Kurczę, jeszcze jeden duch. Dobra, duch zdjęty. Zostaw ją. Dopijmy wodę, bo odnoszę wrażenie, że możliwe, że się przyda. Jakby dało radę, to poprosiłbym o
来吧，干小。
tak zwane źródełko życia. Co się dzieje? Ups. Aś teraz stary spaprał robotę, wiesz? No i jak gdyby nigdy nic, zadowolony, nie? Spoko, to jest Indiana. Tego nie ogarnie. To ja Melinium, tego nie pomaluję. Dobra, jeszcze tutaj trochę zombiaczków się... Co się dzieje? Gdzie on ucieka? Dobrze, jest, żyj, nie żyjesz. Już po raz któryś. Kurde, gdzie ten... A jak dobrze pamiętam, to chyba teraz będzie lekko przerąbane. Tak, dlatego. Terakotowa armia. Fuck shit. A tak jest. Tylko to może ich pokonać. Dobra. Padł. Dobra. Robimy jak najwięcej uników, żeby móc wygrać. Tak, udało się, wygraliśmy. Tutaj, jak dobrze pamiętam, tak jest. Tutaj jest właśnie ta kolorowa drabinka, znaczy niewidzialna. No i bardzo specyficzne miejsce, gdzie tutaj jest artefakt.
I'm gonna be a rich man, if I ever get out of this alive.
Ale odnoszę wrażenie, że teraz paprałem robotę.
O co tu chodzi? Okej. A, mamy powtarzać. Pierwsze. Co dwa. Od pierwszego zaczynając. Okej. Pokaż to. Jak to szło? Pierwsze, trzecie, ostatnie. Dobrze. To jest taka powtórze, powtórka. Wow. Okej. Najpierw trzeba tam dojść do tego miejsca. Tylko podświetlonego to chyba to, tak? Tak. Jak to leciało? Drugie, przedostatnie, ostatnie, pierwsze. Drugie, przedostatnie, ostatnie, pierwsze. Drugie, przedostatnie, ostatnie, pierwsze. Okej. Dobra, kij, zaraz to sobie przećwiczymy jeszcze raz. Mhm. Jak to leciało? Drugie, czwarte, środek, ostatnie, pierwsze. Drugie, środek, ostatnie. Kurczę. Dwa, cztery, trzy, pięć, jeden. Dwa, cztery, trzy, pięć, jeden. Dwa, cztery, trzy, pięć, jeden. Numerkami to trzeba. No raczej to trudne akurat nie będzie, wiesz? Ale na wszelki wypadek sobie powtórzę to. Mhm. trzy, dwa, jeden, cztery, pięć, cztery. trzy, dwa, jeden, pięć, cztery. Dobra. A, tak jest. Drzwi się otworzyły. No, o. Exactly. Dobra, wbijamy. Hmm, hmm, hmm. What we get here? A więc, tutaj może zakończymy. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za obejrzenie tego odcinka. Zapraszam do kolejnych. I co? Przygotujcie się na ostrą jazdę. Dlatego ja się z Wami żegnam. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za obejrzenie tego odcinka. Zapraszam do kolejnych. Ja jestem Norris. Na razie. Trzymajcie się. Cześć.